Na pewno ten moment jest historycznym momentem dla miejscowości Wola Morawicka. Łącznie w nowym obiekcie uczni- będzie się uczyło około stu czterdziestu uczniów, czyli szkoła podstawowa i trzy oddziały przedszkolne, ale uznaliśmy, że Wola Morawicka jest taką miejscowością, która również dynamicznie się rozwija, powstaje coraz więcej nowych domów i liczymy, że ta szkoła ma przyszłość i stąd decyzja o jej budowie. O jeszcze o kosztach dziewięć milionów dwieście dwadzieścia pięć tysięcy łącznie z projektem. Dofinansowanie to niewiele ponad dwa miliony sześćset tysięcy z Regionalnego Programu Operacyjnego. Pozostałe pieniądze to część z odszkodowania około półtora miliona i pozostałe nasze środki.
To jest ważny moment oczywiście dla Woli Morawickiej, bo zwykle wokół szkół, wokół przedszkoli, wokół także tych obiektów sportowych toczy się to takie życie kulturalne miejscowości.
Dzisiejszy dzień jest bardzo znaczący dla naszej szkoły, dla całej miejscowości Wola Morawicka, ponieważ oddany został budynek nowej szkoły podstawowej w Woli Morawickiej wraz z przedszkolem. Jest to nowa szansa, nowe otwarcie w historii naszej szkoły, w historii tej miejscowości.
Chciałem serdecznie pogratulować Państwu wspaniałego obiektu. Jednocześnie chciałem pogratulować panu burmistrzowi, że potrafi tak gospodarować, że praktycznie starcza w gminie na wszystko, bo tych inwestycji jest przecież bardzo dużo. Aktualnie trwa budowa żłobka w Morawicy z częściową przebudową. Także serdecznie gratuluję bardzo dobrego gospodarowania pieniędzmi.